Nadszedł czas, żeby zakończyć pracę nad frezarką ZX. Pozostało mi parę rzeczy do zrobienia, które chciałbym zrobić już na raz i mieć temat jej zamknięty. Chciałbym założyć cyfrowy odczyt do Zetki, już się trochę przykurzył, który będzie gdzieś tutaj. Do wymiany będzie ta blacha, bo jest zbyt cienka, żeby na niej coś zamontować. Tak samo nie wiem, czy zostawię to, bo nie jest to zbyt sztywne, także odczyty będą wariowały. Mam blachę, która powinna się nadać zamiast tego papieru i na niej będzie już można coś zamontować. To jest druga, trzecia to jest, gdzieś mi się udało wyrwać fajną osłonę metalową, gumowaną, szczelną. W nią zapakujemy ten przewód, który jest najbardziej narażony na uszkodzenie. Trzecia to przyleciało z AliExpressu urządzenie do wytwarzania mgły olejowej. Też będziemy musieli gdzieś to tu wcisnąć. Mamy już sprężarkę, więc nie będzie problemu z zasilaniem. W międzyczasie trafiła się awaria. To jest pękła sprężyna od powrotu wrzeciona. No, trzeba będzie jakoś tutaj zrobić w tej sprężynie otwór i zamontować. Chciałbym dokończyć zgarniacze. Część z nich już zrobiłem przy okazji montażu cyfrowego odczytu, ale nie było to na żadnym filmie, więc teraz pozostaje osłona od przodu. Jeszcze nie wiem, czy będą to zgarniacze, czy tylko gumowy fartuch. Przy okazji od razu poprawimy mocowanie krańcówki, bo to mnie denerwuje. A, jeszcze do wyprostowania jest pozycja wrzeciona, bowiem zdarzyła mi się lekka kolizja. I przy obróbce głowicą widzę, że bierze tylko jedna strona, więc najprawdopodobniej uciekł nam pion. Trzeba będzie to poprawić. Mam nadzieję, że to tylko puściły mocowania śrub tu na mocowaniu wrzeciona, a nic innego się nie stało. No jeżeli to będzie tylko to, to temat frezarki będę uważał w końcu za zamknięty. Nie widzę tu już nic innego, co bym chciał. Oczywiście można tu robić jeszcze inne rzeczy, ale dla mnie to już będzie luksus normalnie. Franc pomada, cud nad Wisłą i wszelkie inne synonimy. Potem trzeba będzie się wziąć za tokarkę, która biedna stoi od naprawy, złożona tymczasowo dla sprawdzenia, czy w ogóle wytrzyma to, co w niej robiłem, ale minął już tam ponad rok. Pracuje, nic jej nie jest, więc zbliża się następna seria. Także trzymać kciuki.
Pierwszy punkt przeglądu chińskiej zmory to musimy naprawić sprężynę powrotu pinoli. Niestety szlak ją trafił. Trzeba dorobić nowy otwór i fasolkę, na którym będzie się blokowała sprężyna na śrubie. Jakoś wyciągnąć tą sprężynkę tak, żeby się dało coś z nią zrobić. Na szczęście, jak wszystko co chińskie, nie jest z nią aż tak źle pod względem twardości, albo tak dobrze. Zależy od punktu widzenia. Sprężyna zrobiona, oczywiście zrobiłem babola. Otwór większy powinien być tu, gdzie mniejszy. No ale to sobie rozwiążemy, po prostu zastosuję podkładkę. Czasami warto sobie spojrzeć przed zrobieniem otworu, po której ma być stronie, taka uwaga, głównie do mnie. Otwór jest, spieprzony, ale jest i będzie spełniał swoją funkcję. Na drugi punkt, czyli musimy zlikwidować luzy w naszej pinoli. Nie wiem, czy będzie słychać, ale to jest coś, czego nie powinno być. Także musimy ją wyciągnąć i dokręcić nakrętkę do kasowania luzu. Tu jest nasza nakrętka, którą musimy odblokować, odginając podkładkę i następnie dociągnąć ją, likwidując tym samym luz na łożyskach. Ok, zobaczymy, jak bardzo uda nam się ją dociągnąć. O, nie leci jak głupia. To no, i tu by nam pasował jeden ząbek. O, teraz już jest z oporem. Moglibyśmy ją zabezpieczyć.
Łatwo wyjąć. Dobra, jest. Nakręcimy wstępnie teraz sprężynę. Zobaczymy. Trochę puścik, zablokujemy. No i zobaczymy, czy to wystarczy, żeby podnieść pinole. Prawie, jeszcze trochę. Jeden ząbek. I jeszcze... Oś, ty dziadzie, już nie tak łatwo. No dobra, chociaż jeden. O! O, teraz musi być ok.
Musimy zlikwidować skrzywienie, które powstało przy naszej małej kolizji. Należy pamiętać, aby nie włączać posuwu, kiedy uchwyt freza zapiera się o imadło. To taka mała dygresja. Kątownik jest, mamy ustawiony na 0. Puszczamy pinole i zobaczymy, ile nam uciekło. No już na pewno coś uciekło. Wystarczy, żeby głowica dyszka zbierała tylko jedną stroną. Musimy to jakoś zlikwidować i będzie kolejny punkt przeglądu załatwiony. Bożeż w mordę to zakręciłem. Mieliśmy tak, więc musimy stuknąć tą mańkę. Dobra, trochę to zajęło, ale zobaczmy. No, dwie setki, ale wraca do zera. No tu już zębatki będą zaraz łapać. Czyli jakieś plus minus dwie setki i to tak zostawiam. Nie chce mi się pukać młotkiem o tą głupią setkę. Także pies ją drapał. Wtedy była dycha różnicy. Także to było już dosyć sporo. Idealnie. Skrzywienie skasowane i alleluja. Podsumowanie pracy weekendowej. Więc naprawiliśmy sprężynę naszą. Podnoszenie pinoli już działa. Skasowaliśmy luz na łożyskach, także to też mamy zrobione. Pociągnąłem przewód do chłodzenia głową olejową ze sprężonym powietrzem. Wszystkie przewody mam już zabezpieczone teraz w rurkach osłonowych. Zmieniłem też mocowanie krańcówki, teraz wszystko jest mniejsze, zajmuje mniej miejsca. Został do dorobienia taki daszek bryzgoszczelny. No i zostanie nam wtedy Montaż cyfrowego odczytu i przymocowanie naszego bloku do chłodzenia mgłą olejową to już będzie w następnym odcinku, bo ten i tak już jest długi i pewnie nudny jak flaki z olejem. Także do zobaczenia.